Odwróć się. A, odwróć się.
Miło cię widzieć. Wpadliśmy tylko na chwilę. Po pierwsze chciałem wam powiedzieć, że Barney to prawdziwy dżentelmen.
Chodź. Chodź, jaki ty jesteś kochana dziewczynka.
Tak, jeszcze wcześniej.
Chodź tutaj.
Jaka ty jesteś? Chodź tu.
Nie wiedziałem, że Barney już jest.
Chodź tutaj. Lista, proszę.
Powinnaś była słyszeć go przy kolacji. Uwielbiam być singlem, ale tak naprawdę to chcę mieć dzieci.
Taka jesteś śliczna.
Ile dzieci?
Pokaż się.
Trójkę. Każdej innej płci.
Pokaż się.
A ty?
Taka jesteś śliczna mała dziewczynka, tak?
Też trójkę. Chcę je wychować względem. Wrośniętym bluszczem.
Jeść nie chce.
Śliczna mała dziewczynka.
Z dużym patio.
Jeść nie, pije tylko.
Musimy mieć basen.
Śliczna mała dziewczynka jesteś. Tak?
Daj sobie miska.
Basen to dobry pomysł. Mówisz poważnie, Barney?
Odwróć się.
Ale pieścioszka taka.
Szczególnie do mnie.
Nie do wiary.
A jak spała?
Zgadza się.
W ogóle nie spała.
Po drugie, muszę odwiedzić toaletę.
Całą noc przepiszczała, przelatała.
Kiedy wrócę, opowiesz mi o tym romantyku.
Chwilę spała na fotelu, ale 5 minut niecałe.
Bo nowe środowisko, nowe miejsce i boi się psinka.
Rzadko mnie tak nazywają. To tłumaczy krótkie zatrzymanie serca.
A?